Witam Państwa. W tym filmie pokażę Państwu dwa pola w wyszukiwaniu transakcji. Pola wartości zakresowe oraz pola tekstowe. Pola wartości zakresowe to pola, w których podajemy wartość w zakresie. Mamy do dyspozycji tak, tak naprawdę dwa rodzaje takich pól, można powiedzieć, wyodrębnić dwa takie rodzaje. Jest to ułamek nabywanego prawa i pola ułamkowe oraz ułamek, na przykład um, udział w częściach wspólnych. Te pola możemy podać na przykład w zakresie tam ułamka dziesiętnego od, od zero przecinek jeden na przykład do jeden albo od jeden do jeden. Wtedy będziemy mieli pewność, że zostaną wyszukane tylko takie wartości. Innym polem jest pole wartości, które zawiera listę rozwijaną. Ono ma predefiniowane wartości, na przykład tutaj jest powierzchnia lokalu, możemy sobie wybrać na przykład od siedemdziesięciu, wtedy tutaj już nie będzie się pojawiało, nie będą się pojawiały wartości niższe, tylko wyższe. Oczywiście możemy też wpisać te wartości ręcznie, bo to nie musi być dokładnie, dokładnie tak. Na przykład siedemdziesiąt siedem przecinek siedem i w kolejnym polu na przykład niech to będzie dziewięćdziesiąt przecinek pięć <clears throat> lub na przykład dziewięćdziesiąt jeden. Tak wybrane wartości też mogą być oczywiście definiowane. Te same pola znajdziemy na przykład w cenach, gdzie też mamy predefiniowane wartości pewne, natomiast też możemy wpisać swoje własne wartości. To jakby zamyka tutaj występowanie tych pól, natomiast jeżeli ze względu na to, że one zawierają zakres, czyli składają się tak naprawdę z dwóch, z dwóch pól, gdzie możemy podać zakres od do, wystarczy wprowadzić jeden z nich, na przykład wprowadzając tutaj cenę jednostkową pięćset, wiemy, że zostaną wyszukane wszystkie transakcje o cenie jednostkowej powyżej pięciuset złotych. Gdy wprowadzimy drugą, będzie to znaczyło, że chcemy mieć transakcje pomiędzy. Gdy skasujemy tą pierwszą, będzie to znaczyło, że wszystkie transakcje do trzy tysiące pięćset złotych zostaną wyszukane. Innym typem pola jest pole tekstowe. Pole tekstowe występuje tam, gdzie mamy opisy nieruchomości oraz też na przykład numer księgi wieczystej. Takie pole na przykład to pole opis nieruchomości lokale, zabudowane, niezabudowane. W tym polu możemy wprowadzić wartość, której szukamy, na przykład kawałek tekstu garaż, garaż i po średniku możemy wprowadzić następną treść, na przykład piwnica. Program teraz wyszuka, będzie wyszukiwał wartości, będzie wyszukiwał te transakcje, które zawierają w opisie słowa garaż lub i piwnica. W ten sposób możemy sobie wyszukiwać wartości po tekście, tak samo w polach na przykład odnośnie ksiąg wieczystych. Myślę, że to wszystko w temacie pól zakresowych wartości oraz w temacie wyszukiwania po opisach, transak- po opisach w transakcji. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam do zapoznania się z następnymi filmami.